Cześć, witam wszystkich serdecznie. Yy, no, chciałem powiedzieć, że dzisiaj mamy odwilż. Dobrze, bo tak to już musiałem się na cebulę ubierać, bardzo zimno. <clears throat> Trochę tłuszczu mi zginęło. Dzisiaj mamy yy, czternasty dzień głodówki. Yy, dwudziesty pierwszy, dwudziesty czwarty styczeń dwa tysiące szesnasty. Yy, dzisiaj jestem nadal na wodzie. Yy, waga sześćdziesiąt jeden dziewięćset, także utrzymała się z wczorajszego dnia. Yy, planuję yy, dni na sucho od wtorku. Jak dobrze pójdzie, to sześć dni na sucho. Yy, no w sumie chciałbym powiedzieć, że trochę tęsknię już <laughs> za jedzeniem. Z tego względu, że miałem tę głodówkę czterdziestodwudniową planowaną, wyszła dwadzieścia trzy dni głodówki. Musiałem ją przerwać, wtedy wychodzenie z głodówki, yy, następnie dochodzenie do pełnego jedzenia. Prawie nie do końca tak doszedłem, troszeczkę jakby przyspieszyłem, bo święta były akurat grudniowe. No i praktycznie zaraz po świętach, już od jedenastego, znaczy w sumie od ósmego zacząłem oczyszczanie wątroby, także już wcześniej też owoców dużo i soków. No i następnie oczyszczanie tej wątroby i od jedenastego stycznia już następna głodówka, znaczy jakby kontynuacja tamtej, gdyż chciałem dokończyć to, co zacząłem. No i tak powiem, że trochę tęsknię za, <laughs> za jedzeniem, bo nie zdążyłem na dobrą sprawę yy, coś tam posmakować. Tyle co święta i to wszystko. No i za dużo też wiadomo, że nie mogłem jeść. Raz, że nie wszystko mogłem jeść, dwa, że no, żołądeczek malutki się zrobił. Za dużo tego nie zjadłem. Także trochę tęsknię. No ale poradzę sobie z tym. Czekam z niecierpliwością na efekty głodówki, no ale podejrzewam, że jeszcze będę musiał zejść z wagi przynajmniej około ośmiu do dziesięciu kilogramów. Wtedy może to wszystko się zadziała, bo na razie, jeżeli chodzi o mięśniaka, a tego tłuszczaka, to tutaj za dużo się nic nie dzieje, on tu nadal cały czas jest. I czekam, kiedy on zniknie. Mam taką nadzieję, że tak będzie. Nie wiem, to jest pierwszy raz coś takiego mam i pierwszy raz w tym celu robię też między innymi głodówkę. Nie tylko w tym, ale między innymi. I mam nadzieję, że będzie dobrze. To by było na dzisiaj wszystko. Do jutra. Do zobaczenia. Cześć.